Cześć Piotrek!
Siema, poczekaj, włączę maszynę, bo... Nagrywasz, tak?
Tak, z okazji tego, że mamy tysiąc subskrypcji, chcemy wam pokazać e, warsztat nasz.
Mm, dokładnie, zaczynamy od A B I naszej frezarki konwencjonalnej z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Niech Was nie przestraszy rok produkcji, bo to jest Made in Poland, czyli polskie to dobre.
Świetna maszyna. Tak, świetna maszyna, dużo oprzyrządowania do tego mamy. Po lewej jest e, szlifierka do płaszczyzn e, czechosłowackiej produkcji e, T O S.
Tak.
Zaraz za nią jest e, prasa hydrauliczna.
pięćdziesiąt ton nacisku. Jest ona, tak powiem, na razie wyłączona, bo jest na rurkach, bo mam, tak powiem, małe przemeblowanie, bo hałas przyjechał.
Nie hałas, tylko has.
Czas.
Ha.
Kto wie, ten wie. Hałas to hałas, ale nie.
Mamy tak, e, piłę taśmową kolejną tutaj obok, e, produkcji Most, e, W E.
W E sześćdziesiąt S H, dziesięć lat, pompa spalona, miała prawo, bo jest najbardziej eksploatowaną chyba maszyną u nas.
No codziennie pracuję, no bez, bez, bez tego by się nie dało pracować.
Tak.
Za piłą taśmową jest traserka z wiertarką i bałagan przez wjazd nowej maszyny, więc się nie przestraszcie.
Traserka. Tak, będzie uporządkowana. Nasza tak zwana w koronie, Mazak, Tur dwadzieścia H P.
Perełka. Quick Tour dwadzieścia H P.
Tak.
Przelot we wrzecienie siedemdziesiąt milimetrów, uchwyt dwieście pięćdziesiąt, osiem narzędzi.
Sterowanie Mazatrop T plus. Bardzo fajna. E, trzy lata? cztery?
No pięć.
pięć. No, ostatnio nam psikusa dała, bo się zasilacz przepalił. No ale miała prawo. No i mamy naszego Hasa Mini Mill dwa. E, jeszcze nie uruchomiony, jeszcze nie rozpakowany. Folia tak zwana nieściągnięta, jeszcze nie deptany.
Z ciekawostek, dwadzieścia narzędzi w magazynie, sonda detalu i sonda narzędzi Renshawa, dziesięć tysięcy obrotów, masa własna dwie tony dwieście pięćdziesiąt kilo, przesuwy pięćset, czterysta, trzysta, jak się nie mylę, coś takiego.
Będzie, będzie na finał, będziemy frezować, będą wióry lecieć, więc na pewno zobaczycie bardziej szczegółową, jak trochę przepracuję u nas, bardziej szczegółową recenzję.
Gertiego znacie z bazowania. Co się zmieniło, to że nasz przyjaciel Janusz napisał nam pod procesor, więc możemy już puszczać.
Z darmowego kama korzystać i puszczać programy na maszynę bezpośrednio.
Tak. Bałagan, ale będą szafki, będzie wszystko zawieszone tak jak powinno być. Brakuje czasu na to wszystko. To karta naszego taty. Co można powiedzieć? W stu procentach sprawna.
Świetnie się nadaje do grubej skrówki.
Dokładnie. W stu procentach jest też wykorzystywana, żeby sobie przygotówkę zrobić na tokarkę C N C, żeby nie tracić czasu. Śmiało, po pięć minut można jechać.
Ostatnia maszyna produkcji naszego taty, czyli to jest prasa mimośrodowa, na której wycinamy
Medaliki pokażę, wykrojnik jest założony, jest na razie odłączona, bo to wszystko jest, tak powiem, przestawiane. Jest taki medalik, jak w stu procentach. Znacie jeszcze Shaolina, tam stół spawalniczy z filmów, ale to jest w innym miejscu, tak powiem, że przy,
w warsztacie przydomowym, który będziemy tam kiedyś na pewno jeszcze coś nagramy i pokażemy.
przy domowym. No na sto procent, no śledźcie nas, subskrybujcie, podawajcie dalej. Jeżeli wam się podoba, jeżeli nie, no to i tak wystarczy.
Szafka troszeczkę oddrapana, nie ma co się bać tego, tego, bo porobiliśmy
Śrubki spawaliśmy, a nie zdążyliśmy, tak powiem, jej od, odmalować.
yy, jeszcze pomalować.
Śrubki sobie spawaliśmy. Nie chciałem gwoździków, żeby to po prostu nie, sp-, nie spadało. No działa, sprawdza się, no jak widzicie jest obwieszona. E, biurka, jakaś tam szlifierka, e, wózek na kółkach.
Wózek, na którym się znajduje podzielnica, stół obrotowy i madło do rur, masa oprzyrządowania, które jest wykorzystywane do, yy, do A W I.
Abi.
Yy, tutaj ciekawostka jeszcze co do, do tokarki, robimy przygotóweczki z stali pięćdziesiąt H F. Zapraszamy do subskrybowania, śledzenia naszego kanału i do zobaczenia.